Za nami kolejny ligowy weekend, zatem bez deflektora czas zaczynać. Przemo Sierak, kłaniam się i zapraszam. Siemacie ludzie. To miała być najkrótsza recenzja ligowej kolejki w tym sezonie. Miała zawierać w zasadzie dwa słowa. Odbyła się. Przed rozpoczęciem spotkań nie trudno było wskazać teoretycznych faworytów. Czy życie potwierdziło te przypuszczenia? No tak po prawdzie w większości. Zaczęliśmy w Lublinie. Motor w punktowanym sparingu podjął Grudziądzki Klub Motorowy i podobnie jak to było niedawno z Gorzowem, pozwolił gościom zdobyć niewiele ponad 30 oczek. W Motorze dwa ostatnie wyścigi tradycyjnie odpuścił, wygrywając trzy pierwsze Bartek Zmarzlik, bieg nominowany odpuścił Jack Holder, a do kompletu przytrafiła się niedyspozycja Domina Kubery, który w tym spotkaniu zdobył raptem 5 oczek bez wygranej indywidualnej. Na tym tle Grudziądzanie, myślę, mają powody do budowania optymizmu. Wrócił chyba na dobre, miejmy nadzieję na dobre, Max Fricke. On dwukrotnie mijał metę jako pierwszy. Dobrze pojechał Jaimon Lidsey i ten wydaje się, mimo że liderem nie był i pewnie nie będzie, to wrócił do swojego przyzwoitego, dobrego poziomu. W jednym z wyścigów wygrał, zerwał się Wadim Tarasienko, a jego jazda była już znacznie mniej chaotyczna niż do tej pory. No i Michael Jepsen Jensen. Tym razem nie poszło, ale z perspektywy GKM-u całe szczęście teraz niż w którymś z kluczowych starć, na przykład przeciwko Falubazowi czy Włókniarzowi u siebie, bądź podczas wyjazdu do Rybnika. Grudziądzanie bez Kevina Małkiewicza i całe szczęście, wreszcie Kevin mógł odpocząć i wyleczyć kontuzjowaną kość ogonową, ale także bez chorego Kacpra Łobodzińskiego. Zadebiutował więc Damian Miller, pojechał swoje Jan Przanowski, no i na wynik pewnie absencja Małkiewicza czy Łobodzińskiego większego wpływu nie miały, ale już na tłumaczenie wysokiej porażki pewnie tak. W kryzysie Misiek, A po stronie lubelskiej wreszcie zatrybiło u Bartka Bańbora. Ostatni wygrany indywidualnie wyścig sprawił, że Bartek skończył zawody z optymizmem i z nadzieją na kontynuowanie dobrej passy w kolejnych spotkaniach. No ale zaraz potem mieliśmy Gorzów, gdzie Stal podejmowała wielki WTS, wielką Spartę. No i tu podobnie miało być do jednej bramki, miało być łatwo, lekko i przyjemnie, tym razem dla przyjezdnych. No i przez pierwsze dwa okrążenia nawet tak było. Przy podwójnym prowadzeniu Łaguty i Kowalskiego, ten drugi nieatakowany przez nikogo upadł. Powtórka, w powtórce remis, w juniorskim kolejny remis, zwycięstwo Krawczyka, ale śliwka rekonwalescenta Kowolika, który w kolejnych wyścigach potwierdził, że przerwa na leczenie nie posłużyła mu najlepiej. No i cóż, i aż do 13. wyścigu wynik spotkania pozostawał sprawą otwartą. A to wszystko przy ledwie dwóch indywidualnych zwycięstwach gospodarzy, konkretnie Andrzeja Lebiediewa, i to w pierwszej fazie, początkowej fazie meczu. Jak to możliwe? No cóż, wrocławianie trochę na własne życzenie napytali sobie omal biedy. A to dwa defekty w jednym wyścigu, a to upadki wykluczenia, a to wpadki w poszczególnych biegach poszczególnych rajderów. I cóż z tego, że w całym spotkaniu wygrali indywidualnie aż 13 wyścigów przy dwóch zwycięstwach, bo tak pozostało gospodarzy, skoro mecz o mały figiel nie zakończył się sporą sensacją. Ostatecznie Wrocław górą, 8 punktami, a za chwilę przed nimi zaległe spotkanie w Częstochowie. Sobota przyniosła nam finał drużynowych Mistrzostw Europy, które to możni żużlowego świata, specy od marketingu, postanowili sprzedać w mediach jako niebywały, wiekopomny sukces. No ale cóż to za sukces, kiedy to faworyzowani Polacy w pełnym składzie, na własnych śmieciach, bo w Gdańsku, rywalizowali z Duńczykami, którzy jeszcze o mały figiel potrafili powalczyć i mogli wywinąć, ze Szwedami, których trudno posądzać o możliwość zebrania czterech i rezerwowego mocnych, równych zawodników i nie wiedzieć czemu nie z Brytyjczykami, a z Ukraińcami, którzy z kolei stanowili, bo tak musiało po prostu być, jedynie tło.
Ale cóż, wynik idzie w świat, tytuł zaliczony, podium okupowane, Mazurek Dąbrowskiego wybrzmiał, a w niedzielę wróciliśmy do ligowej Młódzki. I tu na początek Press Grupa Deweloperska Toruń podjęła Stelmet Falubaz. Falubaz, który na fali, który po serii zwycięstw miał pokusić się o niespodziankę. No ale o tę niespodziankę się nie pokusił. W Falubazie tym razem mecz do zapomnienia Przema Pawlickiego. Leon Madsen jak to Leon Madsen, albo to sprzęt, albo to psychika. Tym razem rzekomo grypa żołądkowa nie pozwoliła Duńczykowi pokazać pełni możliwości. No może zdarzy się w tym sezonie jeszcze taki mecz, w którym Duńczykowi nic nie będzie dolegało i będzie po prostu sobą i będzie po prostu się ścigał. A wynik? A wynik Falubazowi trzymali juniorzy. Dobrze dysponowany Damian Ratajczak, z przebłyskami Oskar Hurysz i to oni w głównej mierze sprawiali, że Falubaz uzyskał przyzwoity zupełnie wynik. Po stronie toruńskiej dla odmiany mecz życia Janka Kwiecha. No tutaj zemsta na byłym klubie musiała smakować jak pomidorówka w niedzielę u teściowej. A co jeszcze? A chociażby to, że Patryk Dudek, który wygrał dwa wyścigi indywidualnie, ale w pozostałych zaliczył jedynkę i śliwkę, z 7 punktami nie załapał się do wyścigów nominowanych. Ot ciekawostka. Trenerzy przy rozstrzygniętym wyniku w finałowym 15. biegu pozwolili pościgać się przyszłości swoich drużyn, a w starciu młodzieży lepszy był Falubaz. Ostatecznie 53-37, tak więc okazałe, pewne, spokojne zwycięstwo faworyta. No i na koniec jedyne starcie, gdzie teoretycznie mogło się coś wydarzyć. Inpro ROW podejmował u siebie Kronoplast Włókniarza Częstochowa. No i tu niespodzianka. Odstawiony od składu Niki Pedersen. Na ten temat to ja mam swoją opinię, którą już wygłaszałem, pisałem, mówiłem. Przypomnę tylko króciutko, że moim zdaniem w największym uproszczeniu metodą dla Rybnika, by się utrzymać, jest przyczepniejsza nawierzchnia toru, lekko pod koło, żeby było się o co zaprzeć. No i Niki Pedersen w składzie, który zamiast grymasić, powinien się do tej nawierzchni dokleić. Dlaczego nie Chris Holder?
No to było widać podczas spotkania. Co prawda Krzyś zaliczył dwie trójki, ale warto przyjrzeć się, w jakich okolicznościach przyrody to nastąpiło. No, jeśli podejść do sprawy z punktu widzenia kibolskiego, a nie kibicowskiego, to Holder zrobił kawał dobrej roboty dla Rybnika. No bo w trzeciej serii startów za jednym razem spowodował kraksę i kontuzję dwóch rywali. Pojechał spod linek w poprzek, nie do wejścia w łuk, a prosto w Petera Pawlickiego, czym spowodował jego upadek, a Peter padając przyczynił się do upadku Madsa Hansena. W taki oto sposób Chris Holder, który jeszcze niedawno tak płakał, tak jęczał, tak narzekał, tak bardzo był zdegustowany postawą niektórych złych, niedobrych, faulujących kolegów na torze, sam okazał się być torowym bandytą. Decyzja sędziego mogła być tylko jedna. Wykluczenie Chrisa Holdera. I to mówię z pełną odpowiedzialnością. Nie przekonuje mnie narracja telewizyjnych komentatorów i nie przekonuje mnie decyzja arbitra. Chris Holder w tym wyścigu spod linek nie pojechał prosto do wejścia w łuk, tylko pojechał z wewnętrznego pola w prawo, staranował jednego rywala i nie prowadził, więc nie on dyktował warunki, a ten staranowany rywal spowodował, upadając, potężną kolizję, w której ucierpiał drugi z częstochowskich zawodników. W tym momencie Włókniarz prowadził w meczu dość pewnie i dość wyraźnie, ale bez dwóch podstawowych żużlowców, w tym swojego lidera, nie był w stanie nawiązać walki. Rybniczanie stopniowo zaczęli odrabiać straty, podgonili przed nominowanymi, dołożyli w nominowanych i odnieśli drugie zwycięstwo w sezonie. Tyle tylko, że w zwykłych okolicznościach przyrody tego zwycięstwa, uczciwie mówiąc, po prostu by nie było. Włókniarz ratował się kim mógł i jak mógł. Nie istniał Lampart, próbowano Hellströma Banksa z podobnym skutkiem, a juniorzy błysnął Karczewski, w jednym wyścigu juniorskim błysnął Ludwiczak, ale nie byli w stanie przechylić szali na stronę swojego zespołu. Zatem co boskie Bogu, co cesarskie cesarzowi. Na pewno zwycięstwo Rybniczan cieszy, na pewno jest bezcenne, na pewno dodało drużynie wiary. Przy okazji Czugunow okazał się niezłym dyplomatą albo spryciarzem, jak to woli, ponieważ przed meczem ogłosił pozostanie w Rybniku na kolejny sezon, a to sprawia, że załatwił sobie pracę i miejsce w składzie chyba już do końca sezonu. Czugunow w początkowej fazie nie przekonywał, w końcówce był już szybki i skuteczny, zatem na to miejsce w składzie z pewnością zasłużył. A Chris Holder to nie jest zawodnik na miarę Ekstraligi i przy tym twierdzeniu będę się upierał. Tutaj bez Nickiego Pedersena Rybnik może sobie mimo wszystko nie poradzić. I nie mówimy o Pedersenie grymaszącym, rozkapryszonym, tylko o Pedersenie, który schowa dumę, dostosuje się do wymogów drużyny, a rybnicki tor, który tym razem już był nieco przyczepniejszy, ale jedynie przez 4-5 pierwszych wyścigów, potem się wyjeździł, wyślizgał, uklepał, mógłby być ryśnięty nieco głębiej i nieco bardziej zlany wodą, tak żeby nawierzchnia dłużej utrzymywała swoją przyczepność. No i cóż, no i Rybnik walczy, Rybnik w grze, a Włókniarz? No cóż, o ile Mats Hansen ma poważniejsze urazy, bo to są dwa pęknięcia kości w kręgosłupie, o tyle Peter Pawlicki wydaje się kilka, może kilkanaście dni i powinien wrócić do ścigania. Gdyby zaś przyszło Włókniarzom ścigać się bez nich, wtedy ich szanse utrzymania się w rundzie playdown byłyby mocno ograniczone. No ale zważywszy, jak szybko wykurowali się kontuzjowani jeszcze niedawno wrocławianie, można przypuszczać, że i Peter, i być może, a raczej daj Boże, Mats Hansen również zdążą przed rundą finałową wrócić do składu Włókniarzy. Tak więc króciutko podsumowując, Motor wygrał bardzo wyraźnie z GKM-em, mógł delikatnie wyżej, ale liderzy odpuścili ostatnie starty.
Gorzów przegrał niewyraźnie z Wrocławiem na życzenie Wrocławia. Potem mieliśmy mecz w Toruniu, gdzie Press, grupa deweloperska, wyraźnie ograła rozpędzony Falubaz i chyba nieco wystopowała Zielonogórzan. No i wreszcie niespodzianka, aczkolwiek nie do końca fair rozegrana. Może fair to nie najlepsze słowo, ale nie do końca w zwykłych okolicznościach, o tak, wygrana Rybnika nad Częstochową po tym, jak Chris Holder wysłał dwóch kolegów z toru na przymusowe leczenie. Przed nami kolejna, 11. runda i zapowiada się nieco podobnie, jak zapowiadało się teraz. Niestety, mamy ligę dwóch prędkości. Mocarze, szczególnie na własnych śmieciach, nie pozwalają się zaskoczyć maluczkim. Maluczcy są w stanie ugrać 1-2 wyścigi, zdobyć trójkę z przodu w wyniku, ale nic ponadto. Cóż, taki mamy klimat, ale chyba też najwyższa pora, by pomyśleć realnie o poszerzeniu Ekstraligi do minimum 10 zespołów. Tyle na dzisiaj. Przemo Sierak, dziękuję za uwagę i zapraszam po następnej ligowej rundzie. Trzymajcie się.